Witam Cię w części drugiej na temat dodatkowych informacji i objaśnień dla jednostek sporządzających sprawozdanie finansowe według załącznika nr 1 do ustawy o rachunkowości. Skończyliśmy na punkcie 16, gdzie mówiłam o łącznej kwocie zobowiązań warunkowych, które należy objaśnić czy wykazać w sprawozdaniu finansowym. Punkt 17 wymaga od nas, abyśmy przedstawili założenia dotyczące ustalania wartości godziwej w przypadku, gdy składniki aktywów wyceniamy wartości godziwej, przy czym punkt ten nie dotyczy instrumentów finansowych. Czyli po pierwsze musimy przedstawić założenia przyjęte do ustalania wartości godziwej, ale tylko wtedy, jeżeli wartości te nie pochodzą z aktywnego rynku. Jeżeli na przykład wyceniamy nieruchomości inwestycyjne według wartości godziwej i robimy to na podstawie wyceny rzeczoznawcy, no to nasze wartości pochodzą z aktywnego rynku i nie musimy tego tutaj opisywać. Dalej, dla każdej kategorii składnika aktywów powinniśmy podać wartość godziwą wykazaną w bilansie i też skutki przeszacowania, które miały miejsce w tym roku, zaliczone do przychodów lub kosztów, albo jeżeli dotyczą one aktywów trwałych, odniesione na kapitał fundusz aktualizacji wyceny. Powinniśmy w przypadku tego funduszu przedstawić też tabelę zmian, które obejmują właśnie stan na początek roku i wszystkie zmiany i stan na koniec roku. Od 1 lipca 2018 powinniśmy również podawać w informacji dodatkowej środki pieniężne zgromadzone na rachunku VAT. Możemy uznać, że środki pieniężne na rachunku VAT to środki pieniężne o ograniczonej możliwości dysponowania. No ale taka informacja jest podana już w rachunku przepływów pieniężnych. Dalej przedstawiamy strukturę rzeczową, czyli w podziale na rodzaje działalności. Ja bym tutaj podzieliła to na przykład na asortyment, tak? Czyli na przykład sprzedaż sprzętu RTV albo sprzedaż usług transportowych, remontowych itd. Strukturę rzeczową i strukturę terytorialną, przy czym doprecyzowano, że chodzi o rynki geograficzne, czyli albo kraje, albo jeśli są to rynki jednolite, na przykład Unia Europejska, albo też na przykład Środkowa Ameryka. W takim zakresie, w jakim te rodzaje i rynki istotnie różnią się od siebie. I teraz pytanie, co znaczy istotnie różnią się od siebie. Jeżeli nie chcemy się nad tym nadmiernie zastanawiać i zgłębiać tego tematu, to po prostu podzielmy sobie naszą działalność i przedstawmy to w takim właśnie podziale w informacji dodatkowej. Jeżeli jesteśmy jednostką sporządzającą rachunek zysków i strat w wariancie kalkulacyjnym, to musimy podać dane o kosztach rodzajowych. Jeżeli ktoś miałby taki pomysł, aby zrezygnować z ewidencji według kosztów rodzajowych, to jeśli sporządza sprawozdanie według załącznika numer 1, nie będzie mógł tego zrobić. Jeżeli dokonaliśmy odpisów aktualizujących środki trwałe, no to musimy podać ich wysokość i wyjaśnić przyczyny. Ponadto powinniśmy podać wysokość odpisów aktualizujących zapasy, bez podania już przyczyny. Informacje o przychodach, kosztach i wynikach działalności zaniechanej w danym roku albo takiej, którą przewidujemy, że nie będziemy już kontynuować. Dany asortyment przestanie być sprzedawany, rezygnujemy na przykład w naszym biurze rachunkowym z prowadzenia podatkowych książek przychodów i rozchodów, to będzie właśnie taka działalność zaniechana. Dalej, jeżeli jesteśmy podatnikiem podatku dochodowego od osób prawnych, to podajemy różnicę pomiędzy podstawą opodatkowania a zyskiem czy stratą brutto. Czyli standardowo podajemy przychody nie stanowiące przychodów podatkowych, przychody statystyczne, czyli te, które wyłącznie stanowią przychody podatkowe, a nie są przychodami rachunkowymi, koszty nie stanowiące kosztów podatkowych, koszty statystyczne, dochody wolne i odliczenia od podstawy opodatkowania. Dalej podajemy koszt wytworzenia środków trwałych w budowie, czyli powinniśmy wyspecyfikować, co się składa na wartość naszych środków trwałych w budowie w bilansie. W tym podajemy odsetki i różnice kursowe, które zwiększyły koszt wytworzenia w danym roku obrotowym. Czyli powinniśmy tutaj z tego kosztu wytworzenia wyłuskać te odsetki i różnice kursowe, które w tym roku zwiększyły wartość środków w budowie. Zwykle podajemy taką specyfikację w podziale na zużyte materiały, wykonane usługi budowlane, usługi transportowe, wynagrodzenia pracowników itd., itd. Odsetki i różnice kursowe, które powiększyły cenę nabycia towarów lub koszt wytworzenia produktów w danym roku obrotowym. Pamiętamy, że odsetki i różnice kursowe co do zasady nie zwiększają nam ceny nabycia. Mam na myśli te odsetki i różnice, które powstały po dniu przyjęcia danego zapasu do magazynu. Natomiast w przypadku uzasadnionym, długotrwałym przechowywaniem danego zapasu albo też długotrwałym procesem produkcyjnym, na przykład klasyczny przykład dojrzewanie serów albo dojrzewanie win. Jeżeli w trakcie tego procesu my będziemy spłacali jakieś odsetki od kredytu, który mogliśmy przecież zaciągnąć na sfinansowanie zapasu, ale musimy oczywiście wskazać, że dokładnie te odsetki dotyczą tego właśnie zapasu. To ponieważ to jest właśnie taki długotrwały proces wytwarzania, będą te odsetki mogły powiększyć nam cenę zakupu. Pamiętajmy, że to są wyjątkowe sytuacje. Poza tymi serami i winami, które <laughs> zawsze przytaczam, możemy sobie też wyobrazić, że w firmie budowlanej, tak, albo u dewelopera, który buduje obiekty, które będą stanowiły w przyszłości jego wyroby gotowe, Taki deweloper właśnie zaciąga zobowiązania na wykonanie tych obiektów i odsetki, które będzie spłacał w trakcie tej budowy, jak najbardziej mogłyby zwiększać koszt ich wytworzenia. Także podajemy tylko te, które w danym roku obrotowym nam zwiększyły cenę nabycia lub koszt wytworzenia. Dalej podajemy poniesione w roku i też planowane na następny rok nakłady na niefinansowe aktywa trwałe, które to będą głównie środki trwałe, wartości niematerialne i prawne i inwestycje niefinansowe, czyli na przykład inwestycje w nieruchomości. Odrębnie przedstawiamy nakłady, które dotyczą ochrony środowiska, jeżeli takie były wykonywane. Z tego nie wynika, abyśmy musieli dokładnie podzielić nasze nakłady na grupy rodzajowe środków trwałych na przykład, ale zwykle tak to robimy właśnie. Natomiast jeżeli wstawimy to ogólnie, na przykład nakłady na środki trwałe wyniosły tyle i tyle, no to też będzie to prawidłowe. Kwotę i charakter poszczególnych pozycji przychodów i kosztów o nadzwyczajnej wartości lub takich, które wystąpiły incydentalnie. I to do uznania jednostki należy zakwalifikowanie danych przychodów i kosztów do właśnie tych takich nadzwyczajnych wartości. Jeżeli mamy firmę, która nie sprzedaje środków trwałych, ma ich na przykład niewiele i zdarzy się taka istotna operacja wyprzedania, tak, jakiegoś majątku trwałego, no to możemy tę sytuację uznać za incydentalną. Natomiast w dużych firmach, w których istnieje jakiś tam ruch w środkach trwałych, no na pewno nie będzie to sytuacja nadzwyczajna. Tutaj ustawodawca chciałby, aby przedstawić te przychody i koszty, które kiedyś wykazywane były w zyskach i stratach nadzwyczajnych. Te pozycje już nie funkcjonują w odniesieniu do zwykłych jednostek. Dalej mamy informację o kosztach związanych z pracami badawczymi i rozwojowymi, których nie zakwalifikowaliśmy do wartości niematerialnych i prawnych. Będą tutaj wykazane takie pozycje, które po prostu nie spełniły któregoś z warunków zaliczania do wartości niematerialnych i prawnych. Pamiętamy, tam są takie warunki jak między innymi ściśle określone nakłady, musimy po prostu je być w stanie wyspecyfikować i powiązać z danym rodzajem prac rozwojowych, jak również musimy przedstawić wiarygodne dane o przewidywanych przychodach, które uzyskamy dzięki wykonaniu tych prac rozwojowych, przychodach, które pokryją właśnie te nakłady. Nie będę teraz wymieniała wszystkich warunków związanych z pracami rozwojowymi, ale jeżeli nie byłby spełniony któryś z tych warunków, no to wówczas takie nakłady będą stanowiły bezpośrednie koszty danego roku obrotowego, w którym zostały poniesione i powinniśmy je podać właśnie w tej pozycji. U mojego klienta właśnie w tym roku wykazaliśmy tutaj pewne kwoty. Były to koszty wynagrodzeń pracowników zaangażowanych w prace rozwojowe. Pracownicy ci jednak wykonywali też inne zadania niezwiązane z tymi pracami i niestety nie istniała szczegółowa ewidencja czasu pracy, jaki poświęcali na poszczególne obowiązki. W związku z tym, ponieważ nie byliśmy w stanie ściśle określić kosztów prac rozwojowych, Ujęliśmy je bezpośrednio w kosztach. Pamiętamy, że podatkowo mamy różne opcje. Możemy je ujmować w kosztach w momencie poniesienia, w momencie zakończenia. Możemy je odpisywać w czasie, także zaliczenie jednorazowe w koszty w momencie poniesienia jest również prawidłowe z punktu widzenia podatkowego. To tyle, jeśli chodzi o część drugą. Zapraszam Cię na część trzecią, ostatnią. Dziękuję za uwagę.